Pokażę wam, co się robi, jak się nie ma płynu do spryskiwaczy. No a przy okazji jeszcze obmył, obmył samochód. Kalimera! Kolejny dzień z Project Holidays. Jedziemy w góry, żeby pokazać wam górskie miejscowości i atrakcje w nich schowane, ale po drodze zatrzymaliśmy się, bo po prostu tak zielonej trawy w przepięknym gaju oliwnym to już dawno nie widziałam. Jesteśmy w pierwszej wiosce, Agios Leon, czyli święty Leon. I akurat zaparkowaliśmy sobie na takiej uliczce pomiędzy domami, niby na czyjejś posesji, ale tak naprawdę to nikt tutaj nie zwraca na to uwagę. Ważne, żeby było jak nas ominąć. To znaczy, że jesteśmy dobrze zaparkowani. To co, najpierw do naszego ulubionego miejsca? Do domu, w którym nie mógłbyś mieszkać? <laughs> O, zobaczcie, jak fajnie. Futryna, w której Adaś ledwo się mieści.
No tu, tutaj dalej bym się nie zmieścił.
Musiałbyś się schylić.
Musiałbym się schylić troszkę, tak.
Tu jest druga taka sama.
Że jest próg. No jest taka sama wysokość jest chyba, nawet taka sama.
No, Zakintyjczycy statystycznie nie są wysocy, mają około metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt. To co, idziemy dalej.
Tak, ja idę po czapkę.
Cześć, piesku. To jest natomiast moja ulubiona ulica, dlatego że są tutaj bielone ściany i takie charakterystyczne okiennice. Niektóre są czerwone, inne różowe, inne zielone, niebieskie. I najfajniejsze dla mnie osobiście jest to, że te mury są bielone wapnem, ale są pomalowane do pewnej wysokości. Ile sięgnął, tyle pomalował. Klimat typowo...
Jak długiego miał kija, tak sięgnął.
<laughs> Klimat typowy grecki.
<laughs> Tak jak tutaj widać to.
Tak, dokładnie.
Ile sięgnął, tak złapał i...
O, a tam pranko się suszy.
Fajne auta też tu stoją. A najciekawsze jest to, że te domy, niektóre, przetrwały trzęsienie ziemi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, tak. Fajny samochód, zobaczcie. Ciekawe, czy w holenderskim gazie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku na Zakynthos było wielkie trzęsienie ziemi, siedem przecinek dwa w skali Richtera i dziewięćdziesiąt procent zabudowań runęło. No ale w takich górskich wioskach położonych właśnie, e, w górach, w dolinach przetrwały niektóre domy, bo te wstrząsy były wytłumione. No i dzięki temu możemy po takich wioskach chodzić i oglądać sobie takie zabudowania, które sprawiają, że charakter tych wsi jest taki typowo właśnie wyspiarski, grecki.
Podaj na chwilkę kamerę. Daj mi kamerę.
Gdzie tam lezie znowu?
Zobaczcie. Ma nie dziura w drzwiach.
A tam znowu fajne auto jedzie.
No widzę, widzę.
Mercedes!
Mierce.
Nieśmigany!
Mercedes?
Mercedes nieśmigany! Zobacz, jak fajnie.
Mercedes. Rocznik to to może być taki jak ja mniej więcej, albo nawet starszy.
On też przetrwał trzęsienie ziemi w pięćdziesiątym trzecim. Dobry jest! Kalimera! Chronia pola! <laughs> O, dopia. Są dwa gatunki najpopularniejszych drzewek oliwnych, które rosną na wyspie Zakynthos. Dopia, czyli tutejsza, i ona ma listek wąski, wywinięty do tej strony spodniej, jeżeli tak można to nazwać, i bardzo twardy. Daje mniejsze oliwki, ale oliwę zdecydowanie lepszej jakości. A drugi gatunek, już taka bardziej popularna, sprowadzona, to jest koronejka, która ma liść płaski, niewywinięty, szerszy i bardzo miękki. I ta akurat obrodziła w tym roku, w tym sezonie, więc będą dobre zbiory.
Palą, palą. Wszędzie palą.
Ale no.
Teraz wszędzie palą. Wszystko, co tylko możliwe. Bo w, w sezonie, w sensie lipiec, sierpień, ze względu na ryzyko pożarowe, nie można palić żadnych e, liści, gałęzi i tak dalej. Jak tylko ryzyko pożarowe się kończy, od razu Zakintyjczycy biorą się za palenie. I palą wszystko, co jest tylko możliwe. Niestety. Śmieci również.
Zapomniałam czegoś z domu. O, to chyba nie mój, to Smerfów. <laughs> Γεια σας, καλημέρα, τι κάνετε?
Καλά εσείς;
Καλά, καλά. Έτσι βγήκαμε βόλτα.
Αυτό βγήκατε. Καλά έκανετε. Είναι ωραία μέρα σήμερα.
Χρόνια πολλά, είναι μέρα σήμερα, ναι.
Ναι, ναι.
Πώς πάει?
Ωραία το χάμω, οι δουλειές.
Ναι.
Χωρία, χωριό είμαστε.
Zobaczcie, a tego w Polsce nie ma. Są, e... Boże, jak to się nazywa po polsku?
Nekrologii.
Nekrologii e, odnośnie pogrzebu, ale jest też czterdziestodniowe mnimosino. Czyli po czterdziestu dniach od pogrzebu odbywa się jeszcze raz msza, bo oni wie, wierzą w to, że dopiero po czterdziestu dniach dusza opuszcza ciało i wtedy trzeba tą duszę jakby do nieba odprowadzić. I z powrotem jeszcze raz się odbywa cała ta procedura, tak? Oczywiście bez pogrzebu, ale jest msza ku czci tego zmarłego, za jego duszę. Czterdziestodniowe. To też jest ciekawostka. Po co im takie pudła z tyłu za samochodami, choćby cię przejadą?
Hmm?
Operator w niebezpieczeństwie. Na psy. Psy do polowań, tak jak tutaj na tej naklejce zobaczcie, tak? Wkładają do środka swoje psy i jeżdżą z nimi w góry, polując na ptaki, na króliki, czy na przykład na bekace, czyli takie ptaki, które żyją na terenach podmokłych. No i oczywiście do polowań potrzebny jest jeep.
No tak, i tutaj zresztą widać po kołach, że świeżo, świeżo jeżdżone było. Że autko brudne, więc tutaj mężczyzna, prawdopodobnie Zakintyjczyk, niedawno wrócił z polowania.
Tak, sezon na te ptaszki, na które oni polują, już się zaczął, dlatego że te ptaki to są te same ptaki, które mieszkają u nas w Polsce, ale one oczywiście emigrują, lecą do Afryki, uciekając przed chłodem, przed polską zimą. No i oni po drodze je właśnie przerzedzają ilość. Co zrobić? Taka tradycja. A co to jest? Ale śmieszne. O wow, puje. Καλημέρα.
Καλημέρα.
Τι κάνετε?
Καλά καμάνουμε εσείς, χρόνια πολλά για την ημέρα.
Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά.
Να είστε καλά.
Τι, τι είναι αυτό?
Ε, κάστανα.
Κάστανα.
Ναι, καστανιά.
Ω, τι ωραία.
Κόψε το, το κλαδάκι στο χέρι σου, να το πάρεις, που είναι σαν εγώ.
Ναι.
Εδώ είναι και λάκι μου πες.
Powiedziała, że mam sobie urwać torbę.
Ναι.
Αχ, τι όμορφα.
Mhm.
Pani powiedziała, że tutaj jest za dużo wody i za dużo wilgoci, czyli za dużo deszczy, tak? I że jest za ciepło i te kasztany po prostu po pewnym czasie pękają. To tak jak czereśnie w Polsce potrafią też pękać, jak jest za dużo wody. Że kasztany jadalne najlepsze do pieczenia czy do gotowania są z Wolo, z północnej Grecji, tam gdzie jest zimno i nie ma tyle wilgoci. Idziemy. Te uliczki to na szerokość osła z wozem. Dosłownie. Nie?
No, dokładnie tak.
Można lusterka stracić.
Powoli do przodu, siga, siga.
Co jesz?
Mm. Koulouris Thessalonik, czyli taka okrągła bułeczka. Na wierzchu ma sezam, mm, a w środku serek Philadelphia, taki do smarowania i kawałek wędliny. Bardzo dobre, jak na warunki mm, greckie, bo tutaj oni wędlin za dobrych nie robią, przynajmniej w mojej opinii. No ale to jest akurat spoko.
To chyba jest filet z tego, z indyka. Nie?
No bardzo możliwe. Hmm?
Mhm. A ja mam za to spanakopitę, czyli takie trójkątne ciasto francuskie, jak francuskie, yy, ze szpinakiem w środku. Bardzo dobre. Te wszystkie pity, yy, czy to tiropita z serem, czy spanakopita ze szpinakiem, czy lukanikopita z yy, paróweczką w środku, to są takie ich tradycyjne przekąski właśnie na yy, drugie śniadanie. A pierwszym śniadaniem oczywiście, wiadomo, kawa i papieros. <laughs> Dlatego to jest drugie śniadanie. Pycha.
Komu w drogę, temu wrotki. Jedziemy dalej.
Trawka taka zielona, bo dostała trochę wody, nie?
Mm.
Piękna jest ta wyspa tak jesienią, jak tak poleje trochę deszcz, to zaraz te kolory są inne. Lato jest takie szare, bo wszystko jest wyschnięte. Te trawy suche, nie? Latem wszędzie.
Fajne to jest tutaj, że to tak naprawdę jest tak cały rok jest zielona ta wyspa, nie? No bo co, no nawet zimą.
No tak.
Nawet zimą, co tutaj, tutaj jest jesień jako taka? No nie ma jesieni, prawda? W sensie nie spadają liście.
No nie, nie spadają, absolutnie.
To jest ca- całorocznie, tak? Jest tam niższa temperatura, ale nie na tyle, żeby one przywiędły, no bo będą trzy dni po dziesięć stopni, a potem dwa dni po osiemnaście i
Wiesz co, tu jest na odwrót, bo tu tak naprawdę rośliny przestają tak yy, wegetować latem, kiedy mają okres zatrzymania wszystkich y, życiowych procesów, bo, bo jest susza i muszą zachowywać energię na to, żeby przeżyć.
suchy, tak, tak. Bo muszą wykorzystać. Tak. Tak.
A zimą, zupełnie odwrotnie do polskiej zimy, to one dostają kopa, wtedy dostają pić, nie? Przyjechaliśmy do Exochora. To też górska wioska położona w centralnej części wyspy. Dlatego, że jest tutaj najstarsze drzewo oliwne na całej wyspie Zakynthos. Ma ono dwa i pół tysiąca lat. Warto tu przyjechać, żeby je zobaczyć, ale też po to, żeby zdać sobie sprawę z tego namacalnie, że te oliwki żyją tak długo i potrafią jeszcze w takim wieku rodzić owoce. To drzewo jest niesamowite. trzynaście osób dorosłych potrzeba, żeby je objąć. Zobaczcie, ile ma zwojów, jakie te zwoje są szerokie. A y, ciekawostką jest to, że oliwka w średnicy przyrasta od zero przecinek jeden do zero przecinek pięć milimetra na rok. Czyli wyobraźcie sobie, ile czasu trzeba było, aby takie drzewo urosło. Podczas sezonu Exochora tętni życiem. Zatrzymują się tutaj autokary, minibusy. Tam jest czynna tawerna, w której można coś zjeść. Sklepy turystyczne, które sprzedają miód, oliwę, wino. Tutaj jest kościół parafialny tej wioski. Kawałeczek dalej tam widać czerwony dom. I ten przepiękny klon platan, ponad stupięćdziesięcioletni, który w tym roku został niestety przycięty. I o ten platan kłóciła się cała wioska z burmistrzem. Były tutaj spotkania, kłótnie, prawie dochodziło do rękoczynów, dlatego że został on trochę bezprawnie przycięty i też nie w odpowiednim momencie dla tego drzewa.
Exochora to nie tylko drzewko oliwne, platan czy sklepiki z oliwą i innymi pysznościami. Zaraz obok, niedaleko tak naprawdę, w lewą stronę, jadąc cały czas praktycznie do końca drogą asfaltową, dojechać możemy do tajemniczej wieżyczki. Wieżyczka z czasów weneckich, zachowana, no nie w całości, ale w bardzo dużej części. Ciekawe miejsce na spędzenie czasu, chociażby przy zachodzie słońca.
Takie wieżyczki wartownicze możecie spotkać w wielu miejscach na Zakynthos, ale ta jest zdecydowanie najlepiej zachowana i największa z nich wszystkich. Pozostały one jeszcze z czasów Wenecjan, gdy od piętnastego do osiemnastego wieku okupowali oni wyspy jońskie, w tym Zakynthos. Ona leży dokładnie na y, szlaku transportowym, y, który przebiega przez Morze Jońskie, więc było to miejsce bardzo korzystne, jeżeli chodzi o położenie, na którym bardzo Wenecjanom zależało. Mieli tu oczywiście swój zamek, w którym trzymali broń, zapasy, jedzenia, wszystkie skarby, więc musieli tych dóbr strzec. No i po to właśnie takie strażnice, które stawiali w punktach, z których najwięcej było widać. A ta leży na najwyższym klifie na całej wyspie Zakynthos, na zachodnim wybrzeżu. Zobaczcie, jakie piękne są stąd widoki. Wybierz sobie któryś.
Kogucik czy kurka?
Fajna fura.
Fura, skóra i komura. Do tego Audi to tylko jeszcze Barbie mi potrzebne. Potrzebna. Zatrzymaliśmy się w, we wsi Wolimes, bo przejeżdżaliśmy i akurat y, zobaczyłem takie złomowisko, można powiedzieć. A to jest takie nielegalne złomowisko, bo w Grecji są złomowiska, ale moi drodzy, nie ma obowiązku złomowania samochodów. W związku z powyższym, jak oddajemy auto, a właściwie jego tablice rejestracyjne, jak oddajemy tablice rejestracyjne, to nie musimy oddać dowodu rejestracyjnego, więc auta cały czas sobie stoją, a tutaj wygląda na to, że to jest złomowisko po prostu tej wsi i po kolei każdy ustawia samochody. Także jakby ktoś miał ochotę, ewentualnie jakiś mechanik z Polski przyjechać blacharz tutaj, to można jak najbardziej. Niektóre auta są naprawdę w dobrym stanie.
<laughs> Nieśmigane.
Nieśmigane prawie, że jak na polskie warunki. A tam, o, tam są już dwie ośki jakieś zostały, tylko to już widać, że Polacy tu byli. Zobacz.
Wow. Przyjechaliśmy w góry w rejon Ortonies i musieliśmy się zatrzymać po drodze, bo zobaczcie, jesteśmy w chmurach.
Wyspa Zakynthos słynie z produkcji miodów, w szczególności tymiankowego i wielokwiatowego. I musimy obalić tutaj jeden mit. Na Zakynthos nie produkuje się miodu pomarańczowego, ani cytrusowego. Nie ma tutaj takiej ilości drzew pomarańczowych i tak wielkich gajów, żeby pszczoły mogły zebrać nektar tylko i wyłącznie z tych roślin. Niestety, większość miodów, które sprzedawane są w sklepach turystycznych, to miody sztucznie aromatyzowane olejkiem pomarańczowym albo z dodatkiem skórki pomarańczowej. Więc naprawdę trzeba się znać dobrze na miodach, żeby odróżnić takie podróby i tak naprawdę nie dać się oszukać. Są jednak miejsca na Zakynthos, w których sprzedaje się prawdziwy miód pomarańczowy z nektaru pomarańczowego. Ale nie jest on zakyntyjski. Pochodzi z innych rejonów Grecji, na przykład z Argos. Argos słynie z wielkich plantacji pomarańczy i tam naprawdę można wyprodukować miód o przepysznym pomarańczowym smaku i naturalny, przede wszystkim zdrowy, a nie chemiczny. Chętnie byśmy Wam pokazali wioskę Maries, ale niestety nic nie widać, ponieważ jest tu chyba z dziewięćdziesiąt procent wilgotności w powietrzu. Cała wioska utonęła w chmurze. Muszą mieć naprawdę duży problem z wilgocią w mieszkaniu. Zobaczcie. To nawet nie jest mgła, to jest po prostu chmura. Wszystko mokre.
Gdzie?
W lewo. Za górami, za lasami i pomiędzy wzgórzami wioska Lucha. Zgadnijcie, ilu mieszka w niej mieszkańców. dwadzieścia osiem.
Takie wioski jak Giri czy Lucha mają problem z wodą, dlatego ludzie się stąd wyprowadzają. Lucha jest położona na wysokości od trzystu pięćdziesięciu do czterystu dziesięciu metrów nad poziomem morza, a Giri jest najwyżej położoną wioską na całej wyspie Zakynthos, aż czterysta czterdzieści metrów nad poziomem morza. I woda, która spada tutaj zimą na te tereny, bardzo szybko obniża swój poziom, ucieka do niżej położonych wniosek, wiosek i tutaj studnie po prostu wysychają i ludzie nie mają dostępu do wody pitnej.
Chodźcie, bo chcę wam pokazać jedno miejsce tutaj w tej wiosce. Jest dom, który jest z pięćdziesiątego trzeciego roku, który się zachował praktycznie w całości. I wszystko widać w środku, tak jak ludzie zostawili to w pięćdziesiątym trzecim roku.
Chodźcie, pokażę Wam, dlaczego tak wiele domów runęło w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku podczas tego wielkiego trzęsienia ziemi. Zobaczcie, jak były budowane. W narożniku, powiedzmy, jakaś kolumna złożona z takich dużych bloków, ale z czego były ściany zrobione? Zobaczcie, to jest, to jest kamień na kamień po prostu. Poukładane, poustawiane. Żeby to uszczelnić, wkładali glinę albo na przykład piasek, tak? Wymieszany gdzieś z błotem, czy z gipsem, z sianem. Co mieli? A za, za dużo nie mieli, bo to była biedna wioska. Nawet nie wioska, ale wyspa. Więc jak te domy miały nie runąć? A to Sinofilos. Przyjaciel.
Hmm.
Przed chwilką spotkaliśmy pana w wiosce Lucha, ale już nie chcieliśmy stresować go kamerą. Ale zapytałam go o to, dlaczego ludzie już nie mieszkają w tych wioskach i czy rzeczywiście jest taki problem z wodą. Przyznał, że tak, problem z wodą jest, ale powiedział, że ludzie zmienili również branżę i że teraz pracują w turystyce, że przekształcili się właśnie z rolników, z hodowców zwierząt na pracowników branży turystycznej. No ale co jest po tej turystyce? Czy jest dla nich jeszcze jakiś progres? Czy jest jakiś level wyżej? Czy jest motywacja do tego, żeby na przykład wyjechać na studia? Do Patry, do Aten? Czy jeżeli nie ma się własnej motywacji w sobie i ambicji, to jest powód do tego, żeby się kształcić? No właśnie nie, bo łatwo jest tutaj dostać pracę. Tak naprawdę po gimnazjum, czy liceum, czy technikum. Więc Zakintyjczycy przez to, że istnieje turystyka, Nie mają troszeczkę tego parcia na wykształcenie. I to jest przykre. No ale może dla nich lepiej, bo po rolnictwie i biedzie ta turystyka to jednak komfort życia i zarobek.